Dziś o współpracy. Zacznijmy w takim razie od tego, do czego właściwie Politechnice współpraca.
Do tego, żeby skutecznie i efektywnie były wykonywane wszelkiego rodzaju prace w korowej naszej działalności, czyli w kształceniu, nauce i we współpracy z gospodarką. Współpraca jest podzielona na trzy obszary. Przede wszystkim jest to współpraca wewnętrzna, która wydaje się, że jest bazowa, dlatego że ona wynika wprost z wartości, o których rozmawialiśmy na poprzednim podcaście. Po drugie masz współpracę zewnętrzną, czyli to, w jaki sposób będziemy kształtować relacje Politechniki Wrocławskiej z elementami, z jednostkami, z instytucjami, z otoczenia. No i trzecie, bardzo ważne, to kultura współpracy, czyli coś, co będzie umożliwiało skuteczną realizację tych działań.
Skoro zaczynamy od współpracy, to jakie są najważniejsze trzy postulaty dotyczące współpracy wewnętrznej, takiej wewnątrz uczelni?
Tutaj w ogóle tych postulatów jest, żeby wybrać trzy, to jest bardzo trudne. I zwracam uwagę, że mimo tego, że to jest w kategorii współpraca, w kategorii relacje, to tak naprawdę tutaj zawarta jest istota rzeczy tego programu, który proponuję. Więc tutaj właśnie mamy do czynienia z demokratyzacją, z powrotem demokratycznych reguł i procedur na naszej uczelni, a to wszystko ma być głęboko zakorzenione w tradycji akademickiej, bo nie jesteśmy korporacją, jesteśmy uczelnią, jesteśmy akademią i musimy przywrócić i w pełni stosować zasady demokratyczne oparte na tej tradycji akademickiej. I to jest strasznie pojemne i strasznie ważne i aż boję się, żeby tego nie spłycić, że w odbiorze na przykład, bo i dlatego chciałabym podkreślić, że to dla mnie jest fundamentalne i kluczowe, czyli te wszystkie rzeczy, które będą mogli Państwo przeczytać w programie jako te początkowe działania, które proponuję w obszarze współpracy, odnoszą się właśnie do przywrócenia tego ładu akademickiego, można powiedzieć, na Politechnice Wrocławskiej, czyli zasad demokratycznych. No zdecydowanie partycypacyjności, bo ona się w dużej mierze będzie opierała na tym, żeby przywrócić sprawczość różnym osobom i grupom w decydowaniu o kierunkach rozwoju, o normalnym funkcjonowaniu uczelni.
Partycypacyjności? A co z Senatem?
Senat ma określoną ustawowo rolę i ta rola musi być w pełni wykonywana, czyli Senat nie może być milczący. Senat musi dyskutować, musi wypracowywać wspólne rozwiązania. I to ma być nie fasadowa dyskusja, tylko prawdziwa dyskusja. Nie bójmy się tego, bo nasza społeczność, ja już też to podkreślałam wcześniej, jest mądrą społecznością i z tej mądrości no nie można nie korzystać.
Mówisz o sprawczości, ale w którym momencie angażować studentów, doktorantów?
No, mamy dość dużą grupę osób, największą grupę na naszej uczelni, ponad 20 tysięcy osób to stanowi wspólnotę studentów, no i plus doktorantów, no bo to też jest bardzo duża grupa, a przede wszystkim bardzo ważna, bo to są młodzi ludzie, którzy w dużej mierze będą potem kształtować uczelnię już jako pracownicy tej uczelni. Więc bez wątpienia oni jak najwcześniej muszą być włączani do zarządzania uczelnią, no w takim w zakresie, na jakim można jakby ich włączyć, czyli jakby zgodnie z własnymi kompetencjami, zgodnie z własną rolą na tej uczelni. I uważam, że zarówno studenci, jak i doktoranci powinni odczuć realną sprawczość w swoim jakby sprawczość swojego głosu w zarządzaniu uczelnią, czyli żeby to nie był tylko głos, tyle żeby to przekładało się również na działanie. To jest ważne, no bo już rozmawialiśmy wielokrotnie na ten temat, że nie wystarczy mówić, trzeba robić i ta sprawczość musi być widoczna i musi być realna. I teraz jakbym miała powiedzieć, co jest istotne, to dla mnie to jest też to, że chciałabym wysłuchać głos studentów i doktorantów również w tych obszarach, które nie dotyczą ich bezpośrednio. Także nie mówimy tu tylko o aktywności studenckiej, nie mówimy o kwestiach, które są bezpośrednio dla studentów bardzo ważne, ale dobrze by było zacząć współpracować ze studentami i doktorantami również w obszarach, które odnoszą się do uczelni jako całości.
Włączenie wspólnoty w proces zarządzania wymaga konkretnych rozwiązań.
Tak, bo to są te inicjatywy oddolne, które znowu skorzystajmy z mądrości naszej wspólnoty. Jeżeli pojawiają się mądre głosy, no czasem nawet nie mądre, ale to tak to już bywa, że czasem są i takie, i takie, ale każde mogą być inspirujące. W związku z tym posłuchajmy tych głosów, posłuchajmy, co mają do powiedzenia pracownicy i pracowniczki naszej uczelni, studenci, studentki, to tak samo z doktorantami, doktorantkami. I uwolnijmy inicjatywę oddolną. O, mogłabym powiedzieć, udrożnijmy ją. I to w różnych obszarach, bo na przykład spróbujmy zrobić tak, żeby na przykład część naszej społeczności mogła inicjować zmiany na przykład w naszej konstytucji, czyli w statucie, czy tam grupa senatorów, czy spróbujmy, żeby różnego rodzaju działania jakieś innowacyjne, czy też zwykłe działania, które mogą nam poprawić nasze środowisko pracy, czy wpłynąć na to, że miejsce pracy, miejsce studiowania będzie bardziej przyjazne, Ale niech to wypływa również z tych jakby bezpośrednich osób i od dołu. Po prostu niech to będą naprawdę inicjatywy oddolne. To jest ważne. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że tylko w ten sposób można zbudować zaangażowanie i odpowiednią otwartą kulturę organizacyjną. Otwartą kulturę organizacyjną, to podkreślam, czyli taką, gdzie pracownicy albo w ogóle członkowie takiej organizacji, no mam na myśli tutaj oczywiście Politechnikę Wrocławską, będą realnie współuczestniczyć w życiu uczelni i w zarządzaniu uczelnią. To bym chciała, bardzo to jest ważne według mnie dla funkcjonowania współczesnego uniwersytetu.
Będziemy mieli politechniczne hackatony?
Hackatony to, widzisz, to nawet nie jest mój pomysł, a to inspirujące było w rozmowach, pojawiło się i to jest bardzo ciekawe. Rzeczywiście hackatony do rozwiązania konkretnych problemów wydają mi się ciekawą formą do tego, żeby włączyć właśnie społeczność, czy tam jakieś grupy do tego, żeby trochę w formie zabawowej, a trochę w formie takiego rozwiązywania wyzwania włączyli się do rozwiązania jakichś konkretnych problemów na uczelni. Do tej partycypacyjności jeszcze kolejny element, to chyba czwarty już element, czyli tą komunikację wewnątrz uczelni, gdzie zasadnicza wydaje mi się komunikacja z rektorem, gdzie rektor w sposób transparentny nie dość, że komunikuje o różnych rzeczach, o różnych zmianach, które w uczelni się mogą pojawić, ale także rozlicza się przed społecznością z podjętych przez siebie działań. Jakaś sprawozdawczość czy coroczna, prawda, z tego, co się działo na uczelni, ale nie tylko chwalenie się sukcesami, ale być może powiedzenie również o problemach, bo nasza uczelnia to nie tylko sukcesy, to jest ważne, na zewnątrz zwłaszcza to jest istotne, ale rozmawiajmy o wszystkim, o tych rzeczach super, ale i też o tych rzeczach, które wcale nie są rzeczami łatwymi.
To przejdźmy do współpracy zewnętrznej.
No bardzo, bardzo ważny obszar. Przy czym ten obszar będzie rozbudowany w dalszej części tego programu, bo w dużej mierze będzie odnosił się on do współpracy z gospodarką. Więc tutaj można jakby tylko powiedzieć, że chcielibyśmy w pełni odbudować to, żeby Politechnika była wiarygodnym partnerem dla różnego rodzaju instytucji, nie tylko gospodarczych, ale też samorządowych, rządowych, a także innych, edukacyjnych, tak, z innymi uniwersytetami, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Powinniśmy współpracować tak, żebyśmy byli wiarygodnym partnerem. To wydaje mi się istotne.
Czyli tu budujemy kulturę współpracy.
No właśnie tak mnie kusiło, żeby sformułować, że powinniśmy to wszystko obudować kulturą współpracy, czyli zarówno to, co mamy wewnątrz, jak i to, co mamy na zewnątrz Politechniki. Ale to chyba nie chodzi o obudowanie, ale bardziej zanurzenie w takiej odpowiednio skonstruowanej kulturze, czyli zanurzenie w odpowiedniej kulturze współpracy, która będzie kulturą otwartą, wiarygodną i musimy nad tym popracować, żeby właśnie zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz uczelni Żeby chciano z nami pracować, żebyśmy chcieli ze sobą wzajemnie współpracować i żebyśmy mieli do siebie zaufanie. To też jest kultura oparta na zaufaniu. Oczywiście to nie są wszystkie rzeczy, które są istotne i które są zawarte w moim programie, dlatego wydaje mi się, że ważna jest lektura tego materiału, który jest zamieszczony na stronie i wydaje mi się, że ta lektura pozwoli właśnie podczas spotkań z Państwem, które teraz będą organizowane, przedyskutować rzeczy, które tam są, być może coś dodać. Traktujmy ten program jako rzecz, która jest otwarta i spróbujmy razem wymyślić tę lepszą Politechnikę.